Dzień dobry, dzień dobry. Słuchajcie, dzisiaj dotarła do nas paczuszka od Czesiozarda, który postanowił nam dać kilka kart, e, których nam brakuje do talii. Tutaj mamy listę, teraz otworzymy. Oczywiście mi brakuje też, jeszcze teraz mi brakuje Mewtwo E X razy dwa. Robertowi brakuje dwa, trzy razy, trzy razy Teal Mask Ogerpon.
Tilmask Ogerpon. Jakby ktoś miał, to proszę pisać śmiało.
Dawajcie znaki, czy macie.
Mewtwo.
Patrzcie, w takim fajnym pudełeczku. O, uwaga, otwieramy. O, się zablokowało.
Jest lista.
Dobra, jest lista. Oj, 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 oj.
Co tam masz?
E, mamy monetkę. Takiej monetki jeszcze nie mamy.
Milenka, zobacz jaka fajna.
<laughs> Dziękujemy. O, Milenka się ucieszy. E, tutaj mamy Team Rockets Energy razy trzy. Razy trzy.
Czyli razem z tobą są.
Ultra Ball razy jeden.
Ultra Ball. Gdzie jest Ultra Ball? Czekaj, czekaj, czekaj. A, ty już masz dodane, to będzie na ten nadmiar.
O. Team, y, Team Rockets Archer i Team Rockets Transceiver. Tutaj. Jeszcze raz ślicznie dziękujemy, y, bo to uzupełni naszą talię, znaczy moją talię to akurat uzupełni. Tutaj mam mój deck i zaraz sobie powkładamy do środka. Ja na razie sobie to włożę tak. Już niedużo brakuje. Dwa Mewtwo E X. Jakby ktoś miał, to poprosimy. Bardzo poproszę, odkupię.
I trzy razy Teal Mask Ogerpon.
Trzy razy Teal Mask Ogerpon. I to chyba nam tyle będzie brakowało, już chyba niewiele. Już, już prawie wszystko jest.
A w międzyczasie.
Żegnamy się z Wami i wioszkami. <laughs> Dziękujemy jeszcze raz.